To nie jest film o social media, to jest autopsja najpotężniejszej maszyny do inżynierii społecznej, jaką kiedykolwiek zbudowano. Maszyny, która zna mapę twojej psychiki lepiej niż ty sam. Maszyny, która nie sprzedaje ci towarów. Ona sprzedaje ci wersję rzeczywistości. I robi to tak doskonale, że ślepo wierzysz, że to twoje własne przemyślenia, że to ty kontrolujesz ekran. To największe kłamstwo naszej ery. Prawda jest taka, że to ekran kontroluje ciebie. Jesteś trybikiem w mechanizmie, który przerasta twoje pojęcie, a ten film to twoje wezwanie do przebudzenia. Internet nigdy nie był wolny. To, co ci sprzedano, to iluzja, zaprojektowana przez garstkę inżynierów w Kalifornii i bezduszne algorytmy, które wymknęły się spod jakiejkolwiek ludzkiej kontroli. Oni nie czekają, aż coś zrobisz, oni to przewidują. Wiedzą, co poczujesz, zanim to poczujesz. Decydują, co zobaczysz, z kim się pokłócisz, jaką muzykę pokochasz i na kogo zagłosujesz. To nie jest sieć łącząca ludzi. To pole bitwy o twój umysł. A ty nie jesteś żołnierzem, jesteś terytorium i nawet nie słyszysz wystrzałów, które przeszywają twoją świadomość. Zapomnij o państwach, zapomnij o rządach, to przeżytek. Prawdziwą władzę dzierży nowa cyfrowa arystokracja, inżynierowie uwagi. Ich bronią są recommendation engines, silniki rekomendacji. Ich frontem jest twój smartfon, ich poligonem twoja kieszeń. Ich jedynym świętym celem jest jeden ostatni zasób – twoja uwaga. A w tej wojnie wszystkie chwyty są dozwolone. Twoje lęki, twoje słabości, twoje najgłębsze pragnienia – to wszystko jest amunicja. Wyobraź sobie, że każdy twój ruch w sieci jest rejestrowany, analizowany i zapisywny na wieczność. Każdy klik, każde przewinięcie, każda milisekunda wahania. Algorytm nie śpi, nie ma sumienia, nie ma celu poza jednym: znaleźć wzorce, znaleźć twoje słabości i je eksploatować. To nie jest teoria spiskowa, to ich biznesplan. Weźmy twoją słabość. Spojrzałeś na film o depresji? To był strategiczny błąd. Algorytm natychmiast oznaczył cię jako podatnego, jako jednostkę wrażliwą. I od teraz zacznie cię systematycznie karmić treściami, które utrzymają cię w stanie lekkiego lęku i chronicznej niepewności. Dlaczego? Bo w takim stanie scrollujesz dłużej, jesteś bardziej zaangażowany, szukasz pocieszenia, jesteś idealnym, podatnym na reklamy konsumentem. Twoje cierpienie ma dla nich wymierną finansową wartość. A teraz weźmy twój gniew. Zareagowałeś na polityczny post? Polubieniem, komentarzem, nawet tym krytycznym? Gratulacje. Właśnie zaciągnąłeś się do armii. Od teraz twój feed to nie będzie tablica informacyjna. To będzie pole bitwy. Algorytm wie, co naukowcy potwierdzają od lat. Gniew to najsilniejsza emocja, która napędza zaangażowanie. Jest bardziej dochodowy niż radość, bardziej dochodowy niż smutek, więc będzie ci podsuwał coraz bardziej radykalne treści. Twoich przeciwników politycznych będzie przedstawiał jako moralnie zdegenerowane potwory, twoich sojuszników jako świętych bohaterów. Będziesz klikał, udostępniał, krzyczał w komentarzach.
Aż staniesz się żołnierzem w wojnie, której istnienia nie byłeś nawet świadomy i nawet nie zauważysz, kiedy przekroczyłeś granicę zdrowego rozsądku, a twoja potrzeba przynależności. Dołączyłeś do grupy o zdrowym odżywianiu, o grach komputerowych, o inwestycjach, naiwność. Za chwilę zobaczysz tylko ekstremistów, zwolenników surowego mięsa i wegan twierdzących, że mleko to trucizna. Graczy, którzy twierdzą, że tylko jedna gra jest warta uwagi. Inwestorów, którzy krzyczą, że tylko bitcoin jest przyszłością. Algorytm dzieli i rządzi. Tworzy getta, tworzy plemiona. W tych plemionach czujesz się bezpiecznie. Są ludzie, którzy myślą tak jak ty, ale te plemiona są odcięte od reszty świata. Żyją w swojej własnej algorytmicznej bańce, a potem algorytm puszcza je na siebie, bo konflikt między plemionami to czysty zysk. To engagement, to twoja uwaga zamieniona w twardą walutę. To nie jest przypadek, to architektura, świadomie zaprojektowana, byś nie mógł odejść, byś nie chciał odejść. Przyjrzyjmy się tym maszynom. TikTok to nie jest aplikacja, to chińska behawioralna broń masowego rażenia. Jej algorytm jest doskonały w rozpoznawaniu ludzkich pragnień w czasie rzeczywistym. Jego celem nie jest edukacja ani nawet rozrywka w tradycyjnym sensie. Jego celem jest maksymalizacja czasu spędzonego w aplikacji. Punkt. Karmi cię tym, czego nawet nie wiesz, że chcesz. Skraca twój czas koncentracji do rozmiaru pestki. Przyzwyczaja mózg do natychmiastowej, nieustającej nagrody. Zabija nudę, a wraz z nią zabija kreatywność, cierpliwość, zdolność do głębszej refleksji. To trening twojego mózgu, trening bycia biernym konsumentem. YouTube, jego algorytm jest uzależniony od jednej prostej metryki czasu oglądania. Im dłużej siedzisz, tym więcej zarabia. Dlatego tak łatwo wpadasz w rabbit hole. Obejrzałeś film o teorii spiskowej? Oto 10 kolejnych, jeszcze bardziej ekstremalnych, jeszcze lepiej zmontowanych, jeszcze bardziej wciągających. Zostajesz wsysany, a platforma zarabia. Im dłużej siedzisz, tym bardziej radykalny, tym bardziej spolaryzowany staje się twój pogląd na świat. A ty nawet nie wiesz, kiedy przekroczyłeś granicę, kiedy stałeś się osobą, która wierzy w rzeczy, które śmiałbyś wyśmiać jeszcze rok temu. Meta, Facebook, Instagram, król personalizacji. Ta firma zamieniła twoje społeczne relacje w towar. Sprzedaje reklamodawcom dostęp do twojego najsłabszego punktu psychologicznego. Pokazuje ci nie to, co jest prawdziwe, ale to, co utrzyma cię w twojej bańce. Bo w bańce jesteś najlepszym, najbardziej przewidywalnym klientem. Twój światopogląd jest przez nich optymalizowany pod kątem zysku. Twoje przyjaźnie, miłości, pasje to wszystko są dane, które można sprzedać, przetworzyć i wykorzystać przeciwko tobie, przeciwko twojej wolnej woli. A gdzie w tym wszystkim jesteś ty? Jesteś produktem.
Twoja uwaga jest sprzedawana reklamodawcom, twoje dane są paliwem dla sztucznej inteligencji, twoje emocje są walutą. Jesteś hodowlany w cyfrowym chlewie, a dzwoniący w kościele dzwonek to kolejne powiadomienie, która uwalnia dopaminę i przykuwa cię do łańcucha. Myślisz, że jesteś użytkownikiem? Jesteś użytkowany. Dokąd to prowadzi? To nie jest pytanie o przyszłość. To się dzieje teraz. Oto trzy scenariusze, które rozgrywają się na naszych oczach. Scenariusz pierwszy: rozpad rzeczywistości. Społeczeństwo przestaje dzielić wspólną prawdę. Nie ma już faktów, są tylko algorytmiczne wersje wydarzeń. Każda grupa, każde plemię żyje w swojej, idealnie skrojonej, alternatywnej wersji świata. Demokracja oparta na wspólnej przestrzeni dyskusji umiera. Wybory przestają mieć sens. Prawda umiera, a wraz z nią umiera zaufanie. Zaufanie do instytucji, do mediów, a w końcu do siebie nawzajem. Jesteśmy coraz bliżej tego punktu. Może już go przekroczyliśmy. Scenariusz drugi. Cyfrowy feudalizm. Jesteś chłopem na wirtualnym folwarku. Pracujesz, generujesz dane, tworzysz treści, produkujesz uwagę dla nowych lordów, właścicieli platform, a oni w zamian dają ci iluzję. Iluzję rozrywki, iluzję przynależności, iluzję wolności. Nie posiadasz nic. Twoje profile, twoje relacje, twoje wspomnienia zapisane na tych platformach nie należą do ciebie. Nie masz praw. Jesteś trybikiem. A oni są arystokracją, która rządzi nie ziemią, ale twoim postrzeganiem świata. I tak jak feudalny pan, mogą cię wywłaszczyć w jednej chwili. Scenariusz trzeci, najbardziej przerażający: inżynieria dusz. To ostateczny etap. Rządy i korporacje nie będą już tylko śledzić twojego zachowania, będą je przewidywać i precyzyjnie kształtować. Wybory, konsumpcja, relacje, wszystko to będzie wynikiem algorytmicznej optymalizacji. Będziesz myślał, że jesteś wolny, będziesz czuł, że to twoje decyzje, będziesz przekonany, że to ty wybrałeś tę pracę, tę żonę, te poglądy, ale cała twoja ścieżka życiowa będzie zaprojektowana przez maszynę, której jedynym celem jest utrzymanie systemu przy życiu i generowanie zysku. Staniesz się funkcją w równaniu, liczbą w bazie danych. Twoja dusza będzie zredukowana do zbioru przewidywalnych parametrów i nikt nie będzie musiał cię zniewalać siłą, bo sam ochoczo pójdziesz w kierunku, który ci wyznaczono. Najstraszniejsze w tej całej globalnej maszynie nie jest to, że cię kontroluje. Najstraszniejsze jest to, że ty jej na to pozwalasz. Codziennie, z każdym bezmyślnym kliknięciem, z każdą godziną straconą na bezcelowym scrollowaniu, bo jest wygodna, bo daje tanią dopaminę, bo nie ma już powrotu do świata bez niej. Zastanawiałeś się, jakby to było żyć bez niej? To już niemal niemożliwe. Stała się infrastrukturą naszego życia. Jak woda, jak powietrze. I tak jak zatrute powietrze powoli nas zabija. Pytanie nie brzmi więc, czy ktoś rządzi w internecie? To pytanie dla naiwnych. Pytanie brzmi, czy kiedykolwiek w tym internecie byłeś naprawdę wolny?
I czy jesteś gotów oddać swoją percepcję, swoją psychikę, swoją wolność i przyszłość całego społeczeństwa w ręce kilku linijek kodu, które nie mają sumienia, nie mają ludzkich odruchów i nie uznają twojego człowieczeństwa? Maszyna się kręci. Nieubłaganie, klik po kliku, przewinięcie po przewinięciu. Twoje dzieciństwo, twoja młodość, twoja starość, wszystko to będzie przez nią przetworzone, opakowane i sprzedane. A ty jesteś w niej tylko surowcem. Surowcem, który myśli, że jest królem.